Cześć, witajcie. Dzisiejszy temacik qbrick Prime. Qbrick Prime, czyli nowość na rynku. Już od jakiegoś czasu jest na rynku. U mnie to jest nowość. Długo oczekiwany temat. Wersja Red, czyli jedna z najtwardszych, najbardziej wytrzymałych wersji plastiku na tworzywa na rynku. To też na pewno sprawdzimy. Qbrick Prime jest to najnowszy system naszego polskiego producenta i dziś troszeczkę poopowiadamy na jego temat. Dużo osób się mnie pytało na temat tego Prime'a, dlatego postanowiłem w końcu go pokazać. Zaczynamy od najmniejszego elementu całego systemu, ponieważ Prime na dzień dzisiejszy składa się tylko z trzech elementów. Zaczynamy od najmniejszego. Teraz już zakupiłem kolejny element, znowu pokażę i zakończymy na karcie. Toolbox 150 jest to wersja Red, czyli Red Ultra, Ultra HD Custom.
Tak się chyba to czyta. I powiem Wam szczerze, jest to naprawdę fajny system z dużym potencjałem, ponieważ mamy tutaj sporo mniejszą wagę. Jest gabarytowo około 5 cm również mniejszy od pancerniaka od Łana, więc też duży plus. I mamy kilka fajnych nowych udogodnień, lecz nie jest to system bez, moim zdaniem, wad, lecz dzisiaj to, co usłyszycie ode mnie, jest to tylko moja osobista opinia, więc nie bierzcie tego do serca. Szczerze mówiąc, ja jako użytkownik wielu systemów przez ostatnie lata po prostu mam również jakieś przyzwyczajenia, więc po prostu jeżeli czegoś w danym systemie nie ma, a przyzwyczaiłem się na przykład do innego, no to czegoś mi po prostu brakuje. Ja do tej pory znalazłem takie trzy małe niuansiki, które producent mógłby zmienić i naprawdę moim zdaniem skrzynka ogólnie jako system Prime by był jeden z lepszych, ponieważ naprawdę już tutaj wszystko jest fajnie przemyślane. Zacznijmy od budowy. Jak widzicie, mamy tutaj pokrywę profi, gdzie mamy standardowo, jak znamy Qbricka, z fajnych pokryw różnego rodzaju. Dla każdego coś innego. Mamy przeźrocza, przeźrocza, przezroczyste. Mamy tutaj dwa rodzaje przegród, przegrody, przegrody, przegrody mamy. Przegrody mamy, gdzie możemy nasze przeźrocza po prostu sobie dzielić na trzy równe przegrody. Takie są, o, plastikowe przegrody w tym przypadku. Czyli mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć miejsc. Te miejsca tu są tak fajnie odznaczone, bez żadnego problemu. Od góry mamy rączkę. Rączka standardowo jest blokowana, czyli zablokuje się, ona się sama nie odblokuje. Musimy ją popchnąć delikatnie, standard, co nie? Czyli spoko, możemy sobie ją tak nieść. Jeżeli mamy lekko skrzynkę, ja mam ciężko, to nie będę tak niósł. No i mamy rączkę standardowo walizkową od góry, również blokowaną. I tutaj fajnie Qbrick pomyślał, że mamy tutaj specjalnie wycięcie, żeby naszą skrzynkę, niezależności czy będziemy ją nosić odwrotnie na przykład, tak, czy będziemy ją nieść tak, ją mamy po prostu wygodnie sobie nieść. To jest bardzo duży plus, chwytamy, nic tutaj się nie blokuje, nic tam nie przeskakuje i tak dalej, i tak dalej.
Kolejnym fajnym elementem, jak już jesteśmy po zewnątrz, no to tutaj mamy te molety, czy jak to się tam zwie, czyli miejsca na zaczepianie różnych elementów. Ja akurat mam zamontowany klik system, bo go używam. Z drugiej strony również, więc mogę sobie montować różne elementy do tej walizki. Akurat mam przystosowaną walizkę pod narzędziówkę, więc mogę sobie blokować i taką skrzyneczką sobie śmigać na roboty. Jak mi trzeba coś, biorę, przepinam, lecę, co nie? Więc to jest naprawdę duży bardzo plus z tymi moletami, czy jak to się zwie. Kolejny temat, zapięcia. Mamy inne zapięcia niż w Qbricku 1, 2 Pro. Mamy tutaj już zapięcia metal z tworzywem. Takie już dociągające jak ma większość producentów, co nie? I powiem Wam, że naprawdę bardzo fajnie te ogólnie zapięcia pracują, bardzo fajnie odklikują, lecz mają taki mały niuansik, przynajmniej w tej skrzynce niskiej. Zobaczcie, nasze zapięcie jest po samym dole, więc w tym momencie było stworzyć skrzynkę na płaskiej powierzchni, albo musimy kombinować gdzieś od boku to otwierać, co nie? Jest taka opcja, nie mówię, że nie. Lub po prostu musimy naszą skrzynkę unosić delikatnie do góry i odpinać, jeżeli mamy nie na systemie ją, co nie? Czyli na płaszczyźnie. Więc moim zdaniem qbrick powinien sobie pomyśleć i wystarczyłoby, żeby te zapięcie 2 cm skrócić, mamy bajkę, co nie? Naprawdę, to jest bajka i wtedy. I to jest taki jeden temat, jeden minusik, który moim zdaniem warto by było poprawić. Już tutaj nie mówię, że nasze zapięcia są na tyle długie, że po otwarciu leżą na płaszczyźnie, bo to jeszcze jest do przejścia. Nie można mieć, jak to się mówi, wszystkiego, ale jeżeli chodzi o otwieranie na płaszczyźnie, moim zdaniem te zapięcia powinny być kapkę krótsze. Kolejny temat, jeżeli już zaczynamy na temat takich niuansików, że można było coś poprawić, no to kolejny temat jest taki, że jak otworzymy sobie naszą skrzynkę, nie mamy miejsca, tak szczerze mówiąc, takiego indywidualnego, odstającego, żebyśmy mogli sobie po prostu tą pokrywę fajnie, szybko otworzyć. Możemy, bo ponieważ nasza górna pokrywa wystaje jakieś tam pół centymetra więcej poza obrys skrzyni, lecz Niestety nie mamy takiego miejsca, na przykład praca w rękawicach. Bardzo ciężko jest otworzyć w ten sposób naszą pokrywę. Musimy otwierać rączkę i łapać za rączkę. Więc kolejny taki mój niuansik z życia wzięty podczas użytkowania często skrzyń. Brakuje tego miejsca docelowego, gdzie możemy swobodnie naszą po prostu pokrywę podnieść do góry. Tyle. Taki krótki temat, jeżeli chodzi o ten niuansik. I ostatni, który moim zdaniem powinien być poprawiony. Nie wiem, czy teraz to będzie widać, ponieważ mam tu zamontowane w tym momencie moje mocowania, ale zapięcia górne wraz nie chowają się w obrysie skrzyni. To też jest bardzo duży minus, ponieważ gdy projektujemy nową skrzynię, już powinniśmy wziąć to pod uwagę, tak jak było wzięte już na przykład w serii Pro. Więc nie każdy używa akcesorii do molet. Nie ma tutaj powieszonych jakichś tam wystających elementów i na przykład chciałby taką skrzynkę chować w półkach. I w tym momencie musi po pierwsze zwiększać średnicę otworu, żeby nasza skrzynka swobodnie weszła, a kolejny temat, musi za każdym razem pilnować, żeby po prostu podczas wsuwania, szybkiego wsuwania, bo nie zawsze wkładamy delikatnie naszą skrzyneczkę, tak patrzymy, a zmieści się, dobra, wkładamy, dopychamy. Nie, nieraz jest tak, bierzemy chlap, wsuwamy, leci, co nie? I gdy nasze konektory boczne, które o tutaj, o, nie wiem czy będzie widać, odstają grubo około centymetra z jednej i z drugiej strony, no to w końcu użytkownik, jak zawali kilka razy w jakąś ściankę, to po prostu się zniechęci. I tyle w temacie. Ja wiem z doświadczenia. Więc to też jest taki niuansik, żeby po prostu na przyszłość można było to zmienić, bo można to zmienić. Ja nie mówię, że nie. Wystarczyło tylko kapkę podnieść pokrywę do góry i żeby nasz konektor zapinający chował się w obrysie. Tyle. Tyle w temacie. Koniec takich dostrzeżeń z życia wziętych. Przeźrocza. Przeźrocza bardzo fajnie zapinające, poprawione. Moim zdaniem naprawdę spoko. Wymiary. Wymiary są fajne. Mamy 11 na 24,3. Jeżeli chodzi o głębokość, to mamy 5,5 cm. Tyle. Zawalone mam całe narzędziami. Gdzieś tam przebitki będziecie widzieć.
Siedzą, siedzą. Otwieramy przód. Standard. Pokrywa blokująca się. W środku mamy fajne kubełka. Bardzo fajne kubełka, które są unikatowe, ponieważ są tylko w tym systemie, specjalnie zaprojektowane i mają taki pozycjoner w środku. One od spodu są takie troszeczkę z wypustkami, gdzie nasze kubełko po prostu nie ucieka z boku na bok. Jeżeli chodzi o głębokość maksymalną, jaką osiągamy w naszej skrzyni, może wyciągnę kubełek, będzie lepiej mierzyć. Jest tu opcja, nie obniżę się. To już Wam mówię, że jest to około 8 cm. Jeżeli chodzi o wymiary naszej skrzyni, też jest spoko. Mamy tutaj około 48 na jakieś 26. Coś takiego. Kubełki, wymiary w środku 24,5 na 10,5 i również dzielone są na 3. Mamy w zestawie na dwie strony. Czyli mamy kolejnych 6 przegródek na organizację. W pokrywie mamy w środku jeszcze dodatkowe miejsce, czyli możemy wyższe elementy na około 2,5 cm, więc jeżeli po bokach nam się coś nie mieści, to możemy śmiało sobie tutaj, patrzcie, wystaje to nam metrówka, możemy śmiało w środku zamontować po prostu, bez żadnego problemu. Dlaczego tak jest? Boczne nasze przeźrocza, które mamy od przodu, są tak zrobione, że tutaj mamy już docisk automatycznie do kubełków. Bardzo fajna sprawa, ponieważ tutaj, jakby nie patrzeć, drobnica nie przesypuje się z miejsca na miejsce, więc tutaj śmiało również możemy jakieś tam drobniejsze elementy po prostu przerzucać, przesegregować i nie ma problemu, żeby coś tutaj po prostu wypadało. Czy ta skrzynka jest pojemna? Jak widzicie, jest zapakowana po zęby. Jeżeli chcecie, za chwilę rozłożę wszystko to, co tutaj mam i zobaczycie, ile możemy w taką skrzynię po prostu włożyć, co nie? Najpierw zaczniemy od spodu. Zobaczcie, metrówki, winkle, czekajcie, odłożymy bajery, zestaw kluczy, nożyce jedne, nożyce drugie, metrówka, ołówki, śrubokręty, trytytki, nieraz się przydają, notesik, <laughs> nożyce kolejne, szczypce, kompinerki, ampule, Kolejne szczypce. Ruchaki. Kolejne trytytki. To już niech sobie będzie. Rękawice. Zestaw śrubokrętów różnego kalibru. To już może nie będę wyciągał. Od góry również zestawy bitów. Jedne, drugie. Dwa magazynki noży wymiennych do tapeciaka. Markery, pisaki, noże, tapeciaki, punktaki. Kolejne markery. Dobra, puste. Lecimy na następną stronę. Ołówki, pędzelek, przydaje się. Nożyki wymienne. Jakiś wkrętak z grzechotką. Kolejny klucz z grzechotką od Wery. Mocowanie klika. Poziomnica DeWalta. Ołówek, pilniczki mini. Knipex oczywiście. Tyle. Dalej. Dobra, jak już tak bajerujemy, to ja może zważę tą skrzynkę. Zobaczcie, ile mam śrubokrętów. Zobaczcie. I to wszystko mieści się w tym momencie. Jeszcze pas to w builda. I to wszystko mieści się w skrzynce. Ciekawe, czy moja waga da radę ogarnąć. Zobaczmy, czy damy radę zważyć. Damy radę, już ważymy. 3300. 3300 nasza skrzynka waży, więc waga jest naprawdę znikoma. Bardzo fajna, lekka, poręczna, z uszczelkami IP65, czy tam 6, przepraszam, ale to każdy wie, to już o tym nie wspominam. Ale jeszcze nie powiedziałem wam wymiarów zewnętrznych. 53,7 na 32, coś takiego, co nie? I wysokość to jest około 14 cm. Oczywiście nasza skrzynka stoi prosto, nie chwieje się, nie kolebocze się, więc tutaj jest bardzo fajna opcja. Fajnie te żeberka są poustawiane. Tyle. Co tu dużo gadać o naszej skrzynce, skoro już jest naprawdę wiele tematów na jej temat.
Więc taka dzisiaj moja prezentacja najnowszego produktu od Qbricka, naszego polskiego producenta. No i co? Dajcie znać, czy warto, czy nie warto. Zapomniałem wspomnieć, tu mamy jeszcze zapięcie na kłódkę po dwóch stronach na bajerze, więc tak to wygląda. Jeżeli chodzi o koszt takiej skrzynki, ona kosztuje niecałe 200 zł, jeżeli chodzi o wersję tą pancerną, z tworzywa najmocniejszego, jednego z najmocniejszych. Czy najmocniejszych, to już zapraszam Was na inne odcinki z serii testowych. Też mam chęć coś z nią fajnego porobić, ale na razie nie wspominam, nic nie mówię, na zaś zobaczycie na własne oczyska. I tyle, no. Co mogę wam powiedzieć? Komentujcie, lajkujcie. Zapraszam Was na moje social media, Instagrama, TikToka, Facebooka i tak dalej, i tak dalej. No i co? Widzimy się w następnym odcinku. Pozdro.